Okej, hej, cześć, witajcie w kolejnej modyfikacji na moim kanale, tym razem jest to King Kong mod. A czemu jest to modyfikacja, nie hardpack? Bo musiałem to nagrać, ziomeczki, musiałem, hardpack już się pojawi, e, myślę, że jutro lub pojutrze, ale musiałem nagrać ten mod, ponieważ wyszedł on przed chwilą, znaczy nie aż tak przed chwilą, ale kilka dni temu. No i po prostu nie mogłem przegapić i nie mogłem po prostu przegapić tego, że, żeby wam go przedstawić. Jesteśmy też na nowym biomie, to wszystko kiedy indziej, tego wam na razie nie będę przedstawiał. E, no i tak dalej, i tak dalej. Teraz wam pokażę właśnie King Konga, mam tu też Kiryu, który nas broni. Będzie to króciutka prezentacja moda, bo e, muszę się spieszyć, tak jak zawsze, zawsze wam to powtarzam, więc nie wiem, po co wam to teraz mówię, ale będzie krótki, zwięzły, magiczny, epicki mod, no i wam go teraz zespawnuję. Zaraz wam pokażę i opiszę tego, tą Godzillę, zobaczcie na to. Ale lak, masakra, wydają, jakie on dźwięki wydaje. Zobaczcie na to, to jest nasza Godzilla. Czy to nie jest epickie? Zobaczcie na... Cicho, proszę, proszę, cicho, cichutko, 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 Godzilla. <laughs> Zobaczcie, jak wygląda ten model. Przecież, czy to nie jest epickie? Ja wam chcę pokazać teraz jego szczękę, jak to jest, jak to jest wszystko szczegółowo zrobione. No zobaczcie, zęby, oczy, gdyby się ona nie odwracała, byłoby łatwiej, ale zobaczcie, jak to jest epicko zrobione, jaka ona jest potężna. Dobra, odsuniemy się troszkę od niej. E, no i wam co teraz, teraz, co, co teraz wam powiem. Posiada ona dziewięć tysięcy pięćset życia. To jest naprawdę masakryczne. O, zobaczcie, what, which, which, which. <laughs> To jest naprawdę masakryczną liczbą. I potrafię sobie, muszę ściszyć Minecrafta, bo jest strasznie, strasznie trudno. Dobra, i mamy hard, hard. E, ona się spawnuje, więc będziecie bardzo trudno, jak ją znajdziecie, musicie wziąć waszego Kiryu. Takiego Kiryu oczywiście stworzyć. Jak ktoś nie widział wcześniej prezentacji modyfikacji, to może do nich luknąć. Tam był właśnie Kiryu o Godzilla i to wszystko opisywane, bo to jest mod Godzilla mod, a w nim właśnie jest King Kong. Więc cóż, e, jesteśmy teraz w secie, którego możemy zrobić z, za, po, po zabiciu naszego moba. Naszego moba e, i gdy użyjemy na nim Oxygen Destroyer, on zginie od razu, ale nie będziemy do niego używać, tylko po prostu będziemy z nim walczyć. On nam jest, on jest strasznie overpower. Zaraz wam pokażę. Czekajcie. Game mode, mam nadzieję, że dobrze napisałem w końcu. Czekajcie. Game mode zero. Zawsze miałem z tym... Jak? Ja <laughs> zawsze miałem z tym problemy. Jak wgracie tą modyfikację, to nie dziwcie się, że będziecie mieli lagi modo. Moda, po prostu ten model jest zbyt wielki, jest po prostu genialnie zrobiony, ale to jest genialnie lagujący, więc nie wiem, czy to jest genialnie, ale po prostu jest gigantycznie, strasznie laguje po prostu. Więc cóż, zobaczcie na to, daję wam pełny set, ale zobaczcie, ja włożyłem tylko hełm. Widzicie to? Tylko, tylko e, klatę, tylko buty. Wszystko to nam daje jeden pasek armora, więc gdy mamy takie całe, to mamy trzy, cztery paski armora, plus strength dwa, jak widzicie. Giń! Zobaczcie, jak on hity, jakie on hity zadaje. Ja próbuję go z G-Sworda. dwa i pół tysiąca na jeden hit mu zadaje. tysiąc osiemset na jeden hit. No masakra.
Patrzcie, krytykala mu zadałem. No, po prostu on na G-Sworda nie wie, co zrobię tego G-Sworda. Jakbyście mieli diamentową zbroję, to tak szybko by was zabił, to jest masakra. Zobaczcie, ile levelu czy levela dostaliśmy. Dostaliśmy sto trzynaście. Masakra. I dostaliśmy te, e, też Kong Hide, z którego będziemy mogli zrobić sobie zbrojkę. Jest naprawdę megaśnie. I dostaliśmy też King Kong Bootsy, więc jest naprawdę mega, mega. Zobaczcie, jak nam się klata zużyła, jakie on obrażenia na tym robił. To jest po prostu masakra. E, co teraz? Teraz chciałem wam powiedzieć, że e, taki King e, może zostać jeszcze bardziej zmasakrowanie, e, masa-, może masakrować bardziej lewaków niż to masakrował, niż masakrował wcześniej, ponieważ gdy zostaje uderzony on piorunem, no spróbuję go sobie zespawnować tutaj. O, o, kurde, uciekamy! Gdy zostanie on uderzony piorunem, zostanie on mocniejszy, więc to by było na tyle. To była cała ta modyfikacja, mam nadzieję, że ona się podobała. Zespawnuję jeszcze Kiryu, niech one, oni walczą ze sobą. Mam nadzieję, że się zespawnował dokładnie. Zobaczcie, game, game mode jeden. Patrzcie na to. Walka dwóch największych mobów w tej grze. Znaczy, może nie jest jakaś epicka, ale jest naprawdę potężna. Zobaczcie, jaki, jakie on zadaje obrażenia Kiryu, który jest naprawdę potężny i to jest jedna rzecz, która was może obronić, ponieważ gdy on wybuchnie, no, zabije naszą Godzillę swoim jadem, kwasem, oksygenem, po prostu oksygenem. Biedna Godzilla, jak on płacze. No, zgiń, zobaczcie. No, no i zginął, jak widzicie, dropnął, to dropnął, dropnął level znowu. E, Kiryu dropnął nasze rzeczy. No i co, to było na tyle. Nie, jeżeli ten odcinek się wam podobał, nie zostawcie, nie zapomnijcie o zostaniu, o zostawieniu łapki w górę. Mam nadzieję, że jak dobijecie tysiąc pięćset łapek w górę, to e, jutro już od razu nagrywam hard packa, więc ja na was liczę, zobaczcie ostatniego, ostatni odcinek z modyfikacji, jeżeli nie widzieliście. No i co, trzymajcie się, cześć, do następnego odcineczka. Hejos! Łapka w górę zawsze spoko. Biedne pandy płaczą, jak nie dajecie.